Miejska Biblioteka Publiczna w Kędzierzynie-Koźlu oraz Wydział Ochrony Środowiska i Rolnictwa Urzędu Miasta w Kędzierzynie-Koźlu już od dziesięciu lat realizują projekt edukacyjny i ekologiczny pod tytułem Przyjaciel przyrody i książek. To projekt, który jest skierowany do najmłodszych czytelników, do przedszkolaków i do rodziców oraz opiekunów tych przedszkolaków. Miejska Biblioteka Publiczna właśnie za pomocą tego projektu przekazuje do przedszkoli, i tutaj musimy podkreślić do wszystkich przedszkoli w Kędzierzynie-Koźlu, plecaki. Piękne, nowe są w tym roku, rzeczywiście tutaj akcja jest odnowiona. Akcja zyskuje też nowy właśnie wizerunek, e, można powiedzieć taki promocyjny, nowe obrazki, e, są dzieci i książki. Ale oczywiście najważniejszą sprawą tutaj jest tematyka proekologiczna, ochrona środowiska. To jest to, o czym właśnie chcemy mówić i chcemy uczyć tego najmłodszych. Dlatego zachęcamy za pośrednictwem plecaków i książek znajdujących się w plecakach do wypożyczania tych książek, a te plecaki znajdują się we wszystkich przedszkolach w Kędzierzynie-Koźlu. Bardzo serdecznie zachęcam wszystkich rodziców, aby wzięli udział w tej akcji. To znaczy, można wypożyczyć ten plecak w przedszkolu od właśnie pań nauczycielek w przedszkolu, które z kolei otrzymują te plecaki od właśnie pań z biblioteki. Na tym polega ta akcja. Wszystko jest oczywiście dofinansowane z budżetu gminy Kędzierzyn-Koźle. Bardzo się z tego cieszymy, że możemy kupować piękne nowe książki, że możemy w tym roku właśnie odnowić ten wizerunek tej akcji po dziesięciu latach, że są nowe plecaki i dokładnie właśnie wczoraj i dzisiaj trafiły te plecaki do wszystkich przedszkoli w Kędzierzynie-Koźlu. Dlatego bardzo serdecznie zachęcam wszystkich rodziców, opiekunów, zachęcam dzieci do tego, abyście mogli spojrzeć na te piękne zielone plecaki i zwrócić uwagę na plakaty właśnie tej akcji Przyjaciel przyrody i książek. Miejska Biblioteka Publiczna oraz Urząd Miasta Kędzierzyn-Koźle. To oczywiście tutaj już słynna akcja pod tytułem Zielona Biblioteka i w ramach tej akcji yy, kupujemy właśnie książki, kupujemy gry planszowe, wszystko o tematyce proekologicznej. Aby chronić nasze naturalne środowisko, aby chronić naszą planetę Ziemię, musimy tego uczyć nasze dzieci już od najmłodszych lat. Dlatego też ten fajny, wspaniały projekt, który jest kierowany dla najmłodszych. Ale bardzo tutaj zachęcam wszystkich rodziców i opiekunów, abyście Państwo zerknęli na te kolorowe gadżety zielone i plecaki, a w środku na te książki, aby poczytać swoim dzieciom. Plecaki potem zwracamy w przedszkolu i następnie mogą je wypożyczać. Dzięki temu również zyskuje na wartości i oczywiście na liczbach czytelnictwo w Kędzierzynie-Koźlu, bo ta akcja już można powiedzieć od dobrych kilku lat to jest ponad kilkanaście tysięcy wypożyczeń w roku, z czego się bardzo cieszymy, dlatego też bardzo serdecznie zachęcam, bo nie dość, że Uczymy nasze dzieci czytania, pokazujemy im ten dobry nawyk sięgnięcia po książkę, a tym bardziej po książkę o treściach ekologicznych i związanych z ochroną środowiska. Zachęcam wszystkich do sięgnięcia po ten plecak. Zwróćcie Państwo uwagę na te plecaki, zwróćcie Państwo uwagę na naszą akcję i mam nadzieję, że do spotkania z książką i tego bardzo serdecznie życzę, aby te spotkania z książką przygotowane przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Kędzierzynie-Koźlu były dla Państwa bardzo miłe, zachęcające i pouczające. Bardzo dziękuję.